Patrzcie, ślady!
O rety, ale ma stópkę. Numer większą od kajaka.
Mamy szczęście, możemy od razu pójść za nim. Prawda, Scooby?
Co? Pójść za nim?
Dobrze słyszałeś, idziemy.
Wiem, że jak ktoś się boi, trzeba go trzymać za rękę, ale żeby od razu na rękach?
O! Ślady kończą się przy pomoście.
Widzicie, kto tam siedzi? Profesor Instrom.
Co to za dziwna aparatura.
Nic z tego nie rozumiem, co on wyprawia?
Nie wiem, ale on chyba rozmawia z delfinem.
Też mi się tak wydaje.
Scooby, idź tam bliżej i zobacz, co on kombinuje.
Co? Ja?
Tylko ty masz na imię Scooby. Na szczęście.
Nieźle mu idzie.
Kto to? Nie, to tylko wiatr.
Uważaj, Scooby, wiadra!
Scooby, dobrze się czujesz?
Profesor Instrom zachowywał się dziwnie.
Jestem pewna, że coś kombinuje.
Zaraz spróbujemy dowiedzieć się wszystkiego. Chodźmy. Ciekawe, co jest w tej szopie. O? To jaskiniowiec!
Zrywajmy się stąd! Szybciej, Velmo, szybciej! O rany, już po nas! Szybko, Scooby, schowajmy się gdzieś!
Uff.
A, mało brakowało.
Bardzo mało.
Sprawdźmy, co się dzieje ze Scoobym i Kudłatym.
No, teraz się naprawdę zdenerwował!